Cześć, witajcie, z tej strony strategista.
I made a lot of special modifications myself.
W dzisiejszym odcinku pokażę wam, co się stanie, jeżeli obydwaj gracze naraz zlikują i zginą.
Let's move out.
Co się wtedy stanie? I zasady są trzy. Nie przyspieszamy balonów, czyli nie używamy obydwu ani dwóch umiejętności. Nie stawiamy wieżyczek i nie wysyłamy balonów. Takie są zasady. Czyli właściwie możemy tylko wysyłać emotki. No bo też możemy to sprzedać. No. I co się stanie? No. I żaden nie dostał tego. No w pierwszej rundzie no nie da się odpaść. Druga runda. Ja tutaj widzę, że wszystko jest ten. No okej. I teraz w drugiej rundzie chyba odpadniemy. Nie? Chyba odpadnie któryś. Szybciej bluny. Ale po tak samo jest. Co się stanie, jeżeli obydwaj gracze zginą naraz? Będzie remis? Czy któryś wygra? Czyli w trzeciej rundzie będzie nam dane zginąć. O, nawet stracimy nad Supermanki. Sprite show me. Co się stanie? Co się stanie? Co się stanie? No. Szybciej. I... Draw, czyli remis. Remis. Normalnie remis. Draw. Tylko zrobię zrzut ekranu. Dobrze, będzie oglądanie.